Mateusz Jadak, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. Świdniccy radni musieli przerwać wakacyjną sielankę i spotkać się na nadzwyczajnie zwołanej sesji. Powodem tak nagle zwołanych obrad Rady były korekty, jakie wymagał budżet miasta. Pomimo ubogiego porządku obrad, w którym zawarty był jeden projekt uchwały, nie obyło się bez dyskusji. Obrady rozpoczęto punktualnie o godzinie szesnastej w poniedziałek czternastego lipca. Radni pomimo wakacyjnej przerwy stawili się niemal w pełnym składzie. Powód tak nagłego spotkania był nielichy. Budżet Świdnicy wymagał korekt, co wiązało się z wyrażeniem zgody przez radnych na ich wprowadzenie. Konkretnie chodziło o budowę obiektu lekkoatletycznego w ramach programu Dolny Śląsk dla Królowej Sportu w gimnazjum numer cztery w Świdnicy. Najtańsza złożona oferta przewyższała kwotę, którą zamawiający przeznaczył na sfinansowanie wyżej wymienionego zadania.
Musimy sto tysięcy dołożyć, ponieważ w przetargu, który przeprowadziliśmy, najniższa oferta jednak była wyższa o sto tysięcy niż ilość pieniędzy, które na ten cel przeznaczaliśmy w budżecie. Jak widać, radni ze zrozumieniem podeszli do, do, do tej sprawy. No, bardzo daleko idąca jednomyślność w głosowaniu. Cieszy mnie to, bo wszyscy wiedzą, że to jest ważne zadanie.
Zmiany w budżecie dotyczyły także modernizacji węzła cieplnego w publicznym żłobku oraz budowy oświetlenia na osiedlu Zarzecze i na ulicy Bystrzyckiej.
Także przeznaczyliśmy pieniądze na wyremontowanie węzła cieplnego w żłobku miejskim. Myślę, że to też jest ważne, bo jakby upewni nas, że, że zimę tą i kolejne będzie można bez obawy o stan instalacji przetrwać. To jest ważne dla użytkowników tego obiektu.
Uchwała wprowadzająca poprawki do budżetu została przyjęta jednogłośnie. Obrad jednak nie zakończono. W czasie składania oświadczeń i interpelacji rozgorzała dyskusja na temat utrzymania zieleni na terenie miasta. Zdaniem opozycji zbyt rzadko koszona jest trawa w pewnych jego rejonach. Zapowiedziano dalsze rozmowy na ten temat, ale na kolejnej sesji Rady Miasta. Dzisiaj w Świdnicy rozpoczęły się zmagania w dwudziestej Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w boksie. Zawody potrwają do niedzieli. W hali na osiedlu Zawiszów swoje umiejętności demonstruje około stu sześćdziesięciu zawodników i zawodniczek z całej Polski.
Do Świdnicy przyjechali najlepsi polscy kadeci i kadetki w boksie, którzy zostali wyłonieni w drodze eliminacji. Przez pięć dni fani Królowej Sportów Walki będą mogli obejrzeć ponad sto walk. Gospodarze dwudziestej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży zapewnili sobie szesnaście kwalifikacji. Czy są wśród nich nadzieje medalowe?
No wie pan, trudno powiedzieć, no bo zazwyczaj gospodarze wygrywają, aczkolwiek teraz nie było żadnych przygotowań, jak wiadomo, tu w okręgu mamy troszkę różne powikłania w Okręgowym Związku Bokserskim, tam no, nowe wybory, powtarzają się to wszystko, nie ma tak, można powiedzieć, skoordynowanej pracy z młodzieżą, bo co roku ja też byłem przez osiem lat trenerem kadry No było to jakoś inaczej, było na to pieniądze na przygotowania, teraz tych pieniędzy niestety nie ma, nie było żadnych przygotowania, to się złączyło na y, przygotowaniach klubowych, a wiadomo, że w klubach nieraz jest też dwóch zawodników, a tym bardziej teraz y, już są wakacje, młodzież ma przerwę, nie wiadomo jak oni w ogóle trenowali, jak są przygotowani. No także trudno cokolwiek powiedzieć, aczkolwiek były dwie olimpiady ostatnio tak na Dolnym Śląsku, jedna była w dwa tysiące bodajże trzecim roku w Świdnicy, gdzieśmy zajęli pierwsze miejsce jako okręg. Z mojego klubu akurat ze Strzegomia też było dwóch mistrzów, Burzyński, Peczyński, który zresztą był, mówiąc prawdę, też medalistą mistrzostw świata i Europy. I Jaszowski. Natomiast w Strzegomiu były w dwa tysiące pierwszym roku, gdzieśmy też zdecydowanie zajęli pierwsze miejsce, także mieliśmy ciągle no, wyniki, można powiedzieć. No i myślę, że tutaj też będzie nieźle, że kilka tych medali chłopcy zdobędą, ale czy na tyle, żeby zająć pierwsze miejsce, no trudno powiedzieć. No.
Opiekunem kadry Dolnego Śląska jest trener ze Świdnicy Mariusz Kuc. Wtorek i środa to dni ćwierćfinałów. W czwartek i piątek przeprowadzone zostaną walki półfinałowe. Sobota będzie stała pod znakiem finałów dziewcząt, niedziela zaś zarezerwowana jest na najważniejsze walki u chłopców.
Zwyciężył Ernest Mroczek, narożnik niebieski.
W Świdnicy jeszcze w tym tygodniu uruchomiona zostanie wypożyczalnia rowerów. W sumie do dyspozycji mieszkańców będzie dziesięć jednośladów. Część dostępna będzie w rynku, tuż przed informacją turystyczną, kolejna w domku wycieczkowym przy Świdnickim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Świdnica idzie śladami Wrocławia, Gdańska czy Krakowa. Tam wypożyczalnie rowerów funkcjonują z sukcesem od pewnego czasu. W Świdnicy pierwsze dwa punkty, gdzie będzie można wynająć jednoślad, planuje się uruchomić jeszcze w tym tygodniu. Rowery będą dostępne dla wszystkich chętnych, oczywiście w zamian za niewielką opłatą.
Koszt nieduży, trzy złote za godzinę. Jeżeli ktoś chce ten rower wziąć na cały dzień, to musi uiścić opłatę dwudziestu złotych.
Jeden punkt zlokalizowany będzie przy informacji turystycznej w rynku, drugi w domku wycieczkowym przy Świdnickim Ośrodku Sportu i Rekreacji.
Cztery rowery będą do wypożyczenia tutaj w informacji turystycznej, sześć rowerów na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji, a dokładnie w domu wycieczkowym. Pomyśleliśmy, że to jakieś taka kolejne urozmaicenie tej oferty turystycznej, którą mamy dla turystów.
Warto w tym miejscu zaznaczyć, że punkt informacji turystycznej w Świdnicy został doceniony przez Polską i Dolnośląską Organizację Turystyczną i w procesie certyfikacji otrzymał maksymalną ocenę czterech gwiazdek. W finalnej fazie znajdują się prace związane z budową sieci kanalizacji sanitarnej i deszczowej na ulicy Sikorskiego w Świebodzicach. Po wykonaniu robót podziemnych i odtworzeniu nawierzchni jezdni pozostały już wyłącznie czynności wykończeniowe przy nawierzchni chodników.
W ramach inwestycji wykonana została kompleksowa infrastruktura kanalizacyjna.
Kanały grawitacyjne, przykanaliki, żelbetowe studnie rewizyjne, małogabarytowe studzienki inspekcyjne oraz włączenia do komór kanalizacji. Zakończenie prac oznacza, że ekipa przenosi się teraz na ulicę Ofiar Oświęcimskich.
Gmina w ramach y, uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej na terenie aglomeracji wałbrzyskiej wykonuje między innymi zadanie polegające na wykonaniu kanalizacji sanitarnych z przyłączami do poszczególnych posesji przy ulicach Sikorskiego, Ofiar Oświęcimskich i Łącznej. Do tej pory ulice Łączna i Sikorskiego już w większości zostały wykonane. Przystępujemy w tej chwili do realizacji ulicy Ofiar Oświęcimskich. Całość zadania to kwota niecałe dwa miliony złotych. Zakończenie robót budowlanych planowane jest na koniec października. Być może uda się wcześniej zrobić. Zakończenie przedmiotu umowy koniec listopada tego roku.
dziewiątego lipca rozpoczęła się już zasadnicza część inwestycji. Na czas trwania prac ulica Ofiar Oświęcimskich zostanie zamknięta dla ruchu. Poruszać będą mogły się po niej wyłącznie pojazdy uprzywilejowane i mieszkańcy tejże ulicy. Według harmonogramu prace potrwają do trzydziestego pierwszego sierpnia.
Wakacje dla wielu uczniów to czas błogiej beztroski odpoczynku. Warto jednak oderwać się od leniuchowania i w ciekawy sposób zagospodarować czas wolny. Do umysłowego wysiłku zachęca dzieci i młodzież Galeria Świdnicka, organizująca w ten weekend zmagania Królowej Nauk, czyli matematyki. Warsztaty odbędą się w sobotę dziewiętnastego lipca od godziny jedenastej do piętnastej. Letnie mini warsztaty rozrywkowo-logiczno-matematyczne przygotowano dla przedszkolaków, uczniów szkół podstawowych oraz gimnazjalistów w oddzielnych sesjach. Dla chętnych w innym wieku również nie zabraknie miejsca.
Ten letni czas warto też wykorzystać na rozwijanie swoich umiejętności, zdolności intelektualnych. Ale tym razem matematyka w formie zabawy, w formie ciekawostek, a wszystko dzięki panu Markowi Matejukowi, który prowadzi Akademię Umiejętności Matematycznych od wielu lat. Jest to autor wielu podręczników, które ułatwiają rozumienie i polubienie tej trudnej, a okazuje się, że bardzo, bardzo ciekawej dziedziny wiedzy.
Najmłodsi uczestnicy będą mogli sprawdzić swoje umiejętności w budowie domków z figur geometrycznych.
Można przyjść już z dwu, trzylatkiem. Będziemy budować domy, budować w cudzysłowie, bo będziemy je tworzyć na kartkach papieru z figur geometrycznych. Dzieci więc już będą mogły zapoznawać się z takimi pojęciami jak koło, jak trójkąt, kwadrat, prostokąt. Przewidzieliśmy ciekawe, atrakcyjne nagrody. Każde dziecko wyjdzie z jakimś upominkiem, przynajmniej ze słodkim batonikiem. Myślę, że warto wykorzystać tę sobotę, aby w taki sposób zagospodarować czas naszym dzieciom, no a młodzież zapraszamy do tego, żeby przełamywali swoje bariery, żeby skorzystali z ogromnej wiedzy pana Marka i postarali się polubić, a może nawet pokochać matematykę.
Ze względu na ograniczoną liczbę miejsc wymagana jest wcześniejsza rejestracja pod adresem e-mail podanym na ekranie. I tą informacją żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.